Cześć wam. Słuchajcie, czy słyszeliście o tym, że wejdzie ustawa przeciwko patostreamerów? Koniec nękania. Koniec nękania mnie. Pamiętajcie, ta ustawa musi być, bo inaczej za obrażanie i za nękanie osobiście, za nękanie cielesnej grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności i grozi do więzienia. To ja będę specjalistą od patostreamerów. Koniec Robalini i Magicala. Dziękujemy. Sprawa zostaje wykonana. Tylko short na YouTube.